Dzień dobry.
Dzień dobry, dzisiaj opowiemy o termostacie. Latem było trochę za ciepło, a o tej porze roku silnikowi jest troszeczkę za zimno i problem z ogrzewaniem.
Prawdopodobnie problem wynika z usterki termostatu.
Jest to dosyć typowe o tej porze roku, że właśnie okazuje się, że jednak musimy ten termostat wymienić. Na szczęście nie jest to trudne i można to zrobić samemu.
Nie w każdym aucie oczywiście. Tutaj mamy dosyć prosty samochód, w przypadku którego raczej powinno nam się udać.
Oczywiście.
Oczywiście trudno wszystkie <laughs> komplikacje przewidzieć, ale spróbujemy. Także wracając, jeżeli macie taki problem, że latem silnik się przegrzewa, z kolei zimą silnik jest permanentnie niedogrzany, ogrzewanie działa zbyt słabo, to prawdopodobnie problem tkwi właśnie w termostacie. Zwykle jest tak, że z biegiem czasu ten termostat obrasta brud po prostu. Zbierają się osady, kamień kotłowy i blokują termostat. Zadaniem termostatu jest to, żeby otwierać obwód większy w układzie chłodzenia w zależności od temperatury. Jeżeli ten termostat się blokuje, obwód albo pozostaje cały czas otwarty i wtedy właśnie auto nie dogrzewa zimą, albo obwód jest zamknięty i wtedy się auto może przegrzać, nawet zimą. W każdym razie wyjmiemy ten termostat. Ten termostat ma takie objawy, jakby właśnie się nie zamykał.
Tak jakby był częściowo otwarty. To znaczy, że silnik latem ledwo, ledwo daje radę. Troszeczkę się przegrzewa, a o tej porze roku jest troszeczkę niedogrzany i nie działa ogrzewanie tak jak powinno. W tym samochodzie termostat znajduje się w tym miejscu. Jest on zintegrowany z obudową. Gdy się otworzy, płyn z układu chłodzenia trafia do chłodnicy i tu się schładza, po czym wraca do silnika. Gdy jest zamknięty, po prostu w tym wężu nie ma płynu, obieg zostaje zatrzymany.
Wtedy działa tak zwany mały obieg. Mały obieg polega na tym, że ciepła woda, ciepły płyn nagrzany przez silnik wędruje w kierunku nagrzewnicy wnętrza.
O, zdejmuję.
Zaczynamy od zdjęcia plastikowej osłony i teraz
Ona była w tym aucie zamontowana na wcisk. Mamy teraz dobry dostęp do termostatu. Sprawdzimy sobie, czy ten, który mamy, wygląda podobnie. Okazuje się, że tak, jest to właściwa część zamienna.
często się zdarza tak, że w jednym modelu samochodów może być stosowanych kilka różnych termostatów. Trzeba zwrócić uwagę nie tylko na sam kształt obudowy, ale też na parametry, bo termostaty mają różne temperatury otwarcia. Na przykład w zależności od rynku, Czy w zależności od wyposażenia, czy od konkretnej wersji silnikowej, te różnice mogą być spore i zamontowanie złego termostatu może się źle skończyć dla silnika. Także termostat dobieramy zawsze nie tylko po kształcie, ale i po temperaturze otwarcia. I przy okazji termostaty, nawet te markowe, nie są szczególnie drogie. Nawet te takie z najwyższej półki, z wyjątkiem jakichś tam rozwiązań zintegrowanych z całymi obudowami, kosztują zwykle kilkadziesiąt złotych, czasami kilkanaście, rzadziej kilkaset, ale to są właśnie już te zintegrowane. W związku z tym, a jest to markowa część z wyższej półki.
A ten kosztuje 100 zł i jest to...
Na termostatach nie warto oszczędzać, dlatego że te właśnie niemarkowe, tanie, niewiadomego pochodzenia, czasami nie trzymają parametrów i właśnie otwierają się przy dowolnych temperaturach albo nie zamykają się wcale. Czasami są wykonane z materiałów, które łatwo korodują. W związku z tym taki termostat byle jaki potrafi wystarczyć na przykład na jeden sezon i znowu zaczyna sprawiać problemy. Więc żeby nie grzebać powielokroć, dobieramy dobry termostat z dobrą temperaturą, markowy, dobrej firmy.
Ponieważ termostat jest dosyć wysoko, prawdopodobnie dużo płynu chłodniczego nam nie wycieknie. Natomiast żeby zminimalizować ilość płynu, która po prostu wyleje się z samochodu, spuścimy troszeczkę ze zbiorniczka wyrównawczego. Tyle, ile się da. Obniżymy poziom płynu w układzie, mniej nam wyleci.
Jeżeli nie macie takiego urządzenia do spuszczania, pewnie nie macie, nie przejmujcie się, tak naprawdę wystarczy odkręcić jeden z węży i upuścić trochę tego płynu.
Zwykła rurka wystarczy.
Oczywiście najlepiej podłożyć coś pod samochód, dlatego że to jest jednak glikol. Niekoniecznie dobrze to zrobi na trawkę, na którą to wylejemy, także nie wylewamy tego do studzienki, tylko zbieramy. Tutaj tworzę właśnie podciśnienie i to podciśnienie nam wypompuje nadmiar płynu ze zbiorniczka. Ile go mamy jeszcze? Go jest całkiem dużo. Potrzymaj rurkę, a ja pompuję. Kiedy już się zabieramy za płyn, warto się mu przyjrzeć. Jeżeli jest klarowny, czysty, tak jak w tym przypadku, to dobrze to świadczy o kondycji silnika. Natomiast jeżeli mamy tutaj ślady jakiegoś brudu, oleju, jakieś ślady emulsji, to może to świadczyć o tym, że w naszym samochodzie uszkodzona jest uszczelka pod głowicą. Tutaj symptomów jakiegokolwiek uszkodzenia nie ma. Płyn jest piękny, czysty.
To teraz zaczniemy odkręcać przewody z termostatu. Do tej pory nam się nic nie wylało. Bardzo dobrze. I teraz pozostaje nam odkręcić już sam termostat.
Troszeczkę nam się termostat przykleił. Musimy go zdjąć udarowo, ale udało się w tym momencie. O, oto i ten termostat. Oczywiście będziemy wymieniać także uszczelkę. Ona z reguły jest w komplecie. Jeśli nie, to warto się o nią postarać. Taka 20-letnia uszczelka, nawet kilkuletnia, tak naprawdę nie zapewni nam szczelności.
Po zdjęciu już na pewno się... A po zdjęciu już na pewno się nie będzie nadawała do ponownego użycia,
Zanim kupiliśmy nowy termostat, sprawdziliśmy, jakiej marki jest oryginalny. I mamy tu napisane Valer. Mamy też znaczek Mercedesa. Kupiliśmy termostat tej samej marki i co się okazało? Że on jest w zasadzie taki sam jak oryginalny, a nawet, bo to jest oryginalny, w tym miejscu, gdzie fabrycznie był wykonany znaczek Mercedesa, on został usunięty, wyfrezowany.
bo to jest oryginalny. <laughs>
I gdybyśmy kupili ten termostat w autoryzowanym sklepie Mercedesa, byłby to taki sam termostat ze znaczkiem Mercedesa. Byłby oczywiście droższy. Tak dwa, trzy razy droższy.
To tak ze 2-3 razy. Czyszczę teraz tą powierzchnię, do której będzie przylegała nowa uszczelka. Tu zwykle zostają jakieś tam złogi właśnie zaschniętego starego płynu. Jeżeli nie wyczyścimy, to uszczelka nie będzie dobrze przylegała. Efekt będzie taki, że na pewno zacznie ciec.
Pocieknie.
To samo robimy z wewnętrzną stroną węża. Tu były takie białe osady, których się właśnie pozbywamy,
Przykładamy nową uszczelkę. Spróbujemy włożyć termostat. Jak łatwo się domyśleć, pasuje tak jak oryginalny,
bo jest oryginalny.
bo jest oryginalny, chociaż kupiony poza salonem Mercedesa.
Nie zawsze się to udaje niestety. Bardzo często oryginalne części są dostępne tylko w autoryzowanych serwisach. Tutaj akurat mieliśmy szczęście, ale to nie jest już pierwszy taki element w ten sposób kupiony. Zdarzało mi się tak kupować elementy zawieszenia, w których zatarto znaki producenta, nie tylko do Mercedesa. Zdarzało mi się takie części znajdować do BMW, do Volva. Maciek teraz zaczyna przykręcać nowy termostat. Przy tym przykręcaniu trzeba uważać, żeby nie przedobrzyć, bo bardzo często te elementy są mocowane w aluminiowych korpusach. Śruba jest wykonana ze stali. W związku z tym jest dużo twardsza od tego korpusu, w który się ją wkręca, więc jeżeli ktoś chce przykręcić to zbyt mocno, może z łatwością urwać gwint i wtedy powstaje problem, co z tym dalej zrobić.
Pamiętajmy, żeby dwa razy nie robić tej samej roboty o wszystkich opaskach. One są tu absolutnie niezbędne. Muszą trafić na swoje miejsce.
Przy zaciskaniu opasek też powinniśmy uważać, żeby nie przedobrzyć, ponieważ metalowa opaska za mocno przeciągnięta może uszkodzić przewód gumowy, ale też nie mogą być luźne. Także tutaj też dokręcamy z umiarem. Nie używamy zbyt wielkich kluczy, bo przy tych wielkich kluczach nie czuć tego, jak mocno przykręcamy.
I to właściwie jest koniec roboty. Termostat został wymieniony.
Teraz nie